Szkolenie nazywa się Piękna Jesień.
Jest dla pań po sześćdziesiątce
Organizowany jest przez Warszawską Szkołę Reklamy.
oraz Szkołę Wizażu i Charakteryzacji SWiCh i finansowany jest przez Urząd Dzielnicy Ursynów.
Zajęcia są super. Bardzo mi się podoba. Czas chodzi nie wiadomo kiedy. Organizacyjnie wszystko jak należy. Uczymy się, jak wyglądać pięknie. Pierwszy raz byłam w życiu fotomodelką, <laughs> ale było bardzo fajnie, bardzo sympatycznie. I miła pamiątka. Ale potrzebne są też takie zajęcia, które yy, no, pozwalają człowiekowi tak bezstresowo sobie podejść do, do, do tego wszystkiego na zasadzie ciekawości.
Uczymy się malować, mimo że każda z nas się malowała. Uczymy się kredkę na przykład rozprowadzać na oczach, a robiłyśmy to nieumiejętnie. Dobrze się bawiłyśmy i według mnie wszystkie uwierzyłyśmy w siebie. Dowiedziałyśmy się, jak się czesać, jak się ubierać, jakie kolory dobierać, no i jak ładnie wyglądać.
Stwierdziłam, że no warto spróbować. Co prawda nigdy się nie maluję, na, od ponad dziesięciu lat się nie malowałam. Ale stwierdziłam, że spróbuję. No i jak widać po efekcie, warto było. <laughs> Jestem zachwycona. Zresztą nie tylko ja, bo koleżanki również. Także serdecznie dziękuję za to, że miałam taką możliwość. Ta pani, która prowadziła, pani Małgosia, e, e, poprosiła nas o przyniesienie kosmetyków, które miałyśmy w domach. I doradziła nam, co której z nas pasuje, a co nie. Jest, uzyskałyśmy bardzo cenne porady w tym zakresie.
Zawsze myślałam, żeby nauczyć się podstaw makijażu. Nigdy nie miałam na to czasu ani wiedzy na ten temat, więc jest to też jakieś spełnienie moich marzeń. Kurs jest bezpłatny, to nie jest bez znaczenia na emeryturze. Także myślę, że to było naprawdę duże dla mnie doświadczenie. No, była to fajna przygoda spotkać się z paniami w moim wieku i z podobnymi zahamowaniami jak ja. A teraz myślę, że jestem bogatsza i o wiedzę, i o znajomości. I myślę, że o taką fajną energię, którą tutaj zawsze, każdego dnia odczuwałam.
Przy czym prowadząca pani Małgosia naprawdę bardzo dużo nas nauczyła, skorygowała błędy, które do tej pory popełniałyśmy. Tutaj wszystkie uczestniczki jesteśmy absolutnie zachwycone. Uważamy, że jest to bardzo potrzebne, żeby lepiej wyglądać. Kobiecie w każdym wieku jest to potrzebne. Czuje się lepiej, pewniejsza siebie, tym samym jest bardziej uśmiechnięta, radosna, sympatyczniejsza dla innych. Myślę, że też kobiety w pewnym wieku przestają zwracać uwagę na swój wygląd, a to jest wielki błąd.